Witajcie w kolejnym odcinku związanym z elektryką. Najciekawsze zostawiliśmy na koniec. Dzisiaj powiemy kilka słów o przekaźniku czasowym R P C dwa A Uni, ponieważ jest to bardzo nietypowy przekaźnik, a mianowicie ma funkcje czasowe, które działają mimo braku napięcia zasilającego. Oczywiście nie jest to perpetuum mobile, yy, ponieważ jego funkcje działają do dziesięciu minut po zaniku napięcia, ale jest to wystarczająco dużo czasu dla wielu aplikacji. Dodatkowo mamy tu sześć funkcji na naszym przekaźniku oraz jego zakres czasowy jest od jednej sekundy do dziesięciu minut. Więc jak najbardziej tutaj po tym zaniku napięcia możemy wykonać yy, to, co ustawiliśmy w danym zakresie, więc jest to bardzo pomocne. Jednak to trzeba pamiętać, że nie jest to tak w innych przekaźnikach, że było do dziesięciu dni, to do dziesięciu minut. Oczywiście ustawiamy naszą funkcję czasową, więc wszystko tutaj się jest tak jak w poprzednich przekaźnikach, czyli nasze pokrętło yy, tutaj na samej górze związane z funkcjami, pokrętło związane z czasem i pokrętło związane z mnożeniem tego czasu, co mamy. My sobie tutaj zaraz omówimy nasz przekaźnik na żywym przykładzie i zbudujemy sobie układ z nim. Zapraszam do dalszego oglądania.
Działanie po zaniku napięcia zasilania pokażę na przykładzie funkcji A. Jest to jedna z bardziej podstawowych funkcji, więc tutaj akurat nie będzie problemu z, z samą wizualizacją otóż tego zjawiska. Ponieważ włączenie napięcia zasilającego powoduje uruchomienie przekaźnika czasowego, jednocześnie załącza przekaźnik wykonawczy R. Więc będziemy od razu widzieli, jak nasza lampka się zapali. Bo ja tu postaram się, że tak powiem, nasz przycisk wyłączyć w czasie podawania napięcia, co spowoduje właśnie zapalenie i wykonanie naszego cyklu do końca. Będziemy to wszystko jak najbardziej widzieć. Więc przejdźmy do symulacji. Nasz układ znajduje się już pod napięciem. Uruchamiam go. Jak widzimy, zapalił się, odlicza, po jakimś czasie gaśnie. Jakbym przytrzymał, to będzie tak długo czekał, aż nie puszczę przycisku. Dopiero jak puszczę przycisk, wyłączy się po danym czasie. Taką uwagę można też dać, że yy, przekaźnik, przekaźnik ma czas reakcji mniej więcej nawet do czterystu milisekund, więc yy, to warto zawsze pamiętać.
To by było na tyle, jeśli chodzi o odcinki związane z przekaźnikami. W ofercie firmy Relpol znajdziemy ich dużo więcej. Są przekaźniki, które działają z nastawem dwóch czasów, jak R P C jeden I P Uni, przekaźniki dedykowane do rozruchu gwiazda trójkąt i dużo, dużo więcej. Ale w, w tym przypadku zapraszamy Was na stronę w w w kropka relpol kropka com kropka p l, aby zapoznać się z ich ofertą. Dziękujemy za oglądanie tej serii. Zapraszamy do kolejnych odcinków. Ja się z Wami żegnam. Cześć!